Rząd planuje 4 zmiany, które wpłyną na polski rynek pracy. Nazywam się Marta Brzykscy, jestem specjalistą do spraw kadr i płac w Biurze Rachunkowym Tax Office i zaraz pokrótce powiem Wam o tych zmianach. W najbliższych tygodniach Sejm ma podjąć decyzję o zmianach, które mogą wpłynąć na polski rynek pracy. Są to zmiany, które dotyczą zarówno i pracodawców, i pracowników, i samego budżetu państwa, również Państwowej Inspekcji Pracy. Całość tych zmian możemy ująć w 4 obszarach. Po pierwsze, staż pracy. Do tej pory można było brać pod uwagę do stażu pracy tylko etaty. Braliśmy pod uwagę informacje ze świadectw pracy. Jeżeli chodzi o umowę o dzieło, umowę zlecenie, działalność gospodarczą, tych dokumentów do stażu pracy nie zaliczaliśmy. Co ma się zmienić? Do stażu pracy mają być wliczane umowy zlecenie i okres prowadzenia działalności gospodarczej. Wpłynie to na długość urlopu, wysokość nagrody jubileuszowej, dodatku stażowego i innych. Ważnym też elementem jest to, iż jeżeli dodamy do stażu pracy okresy z umowy zlecenie czy z działalności gospodarczej, to to też wydłuży na przykład pracownikowi okres wypowiedzenia. Ważne będzie, żeby te dokumenty zebrać, przedstawić pracodawcy, żeby on mógł to wliczyć do stażu pracy. Umowy zlecenie, zwane często śmieciówkami, powinniśmy przechowywać, zbierać. Niestety niektórzy, wiedząc, że to nie przyda się na przykład do stażu pracy, gdzieś zawieruszyli i tym podobnym. ZUS posiada informacje na temat naszego zatrudnienia, ale od 1999 roku. Jeżeli mamy coś wcześniejszego, musimy postarać się, żeby to znaleźć i przedstawić pracodawcy. U pracodawców, jak wpłynie ta zmiana na ich prowadzenie działalności, może to zwiększyć koszty zatrudnienia takiego pracownika. Wydłuży im się czas urlopu, jak będzie rozwiązywana umowa, to może być wyliczony przez to, że będzie więcej dni na przykład niewykorzystanego urlopu, wyższy ekwiwalent za urlop, wyższe nagrody jubileuszowe, dodatki stażowe, odprawy. Te zmiany nie nastąpią w tym roku, dlatego spokojnie możemy się do tego przygotować. Prawdopodobnie wejdą w 2026 roku. Drugi obszar to ekwiwalent za niewykorzystany urlop. Dotychczas ekwiwalent za niewykorzystany urlop należało wypłacić ostatniego dnia pracy, czyli w momencie, kiedy osoba 31 marca 2025 roku kończyła pracę, tego samego dnia powinna otrzymać ekwiwalent za niewykorzystany urlop. To było i jest trochę skomplikowane w momencie, kiedy pracownik nie zarabia samej podstawy, do wyliczenia jego wynagrodzenia brane są pod uwagę jakieś inne składniki, sprawdzenie, ile przepracował, ile wypracował danych rzeczy.
Nie zawsze było to możliwe do sprawdzenia właśnie do tego ostatniego dnia pracy. Teraz zmiana ma polegać na tym, iż firma, gdzie wynagrodzenie za marzec było płatne do 10 kwietnia, będzie można ekwiwalent wypłacić również do tego 10 kwietnia. Czyli jeżeli umowa była rozwiązana 31 marca i trzeba było wypłacić ekwiwalent, po zmianach będzie możliwość wypłaty tego ekwiwalentu do 10 dnia następnego miesiąca, jeżeli tak zaplanowane są zwykle wypłaty. Trzeci obszar to zasiłek chorobowy. Obecnie zasiłek chorobowy jest wypłacany w pierwszej fazie, czyli przez 33 dni, czasami 14 dni przez pracodawcę jako wynagrodzenie chorobowe. Potem, kiedy przechodzi to w zasiłek chorobowy, płatność przejmuje na siebie ZUS. Zmiany polegać mają na tym, iż już od pierwszego dnia choroby ma wypłacać ZUS, nie ma robić tego pracodawca. Te dni 33 czy 14 były limitem na dany rok. Dla firm byłaby to bardzo duża ulga, ale dla budżetu państwa byłoby to spore obciążenie. Wielu specjalistów stwierdza, że byłoby to zbyt duże obciążenie dla państwa, jednak czekamy na decyzję Sejmu. I po czwarte, większe uprawnienia dla Państwowej Inspekcji Pracy. Co to oznacza? Dla pracodawców większe kontrole, większa możliwość nakładania wyższych mandatów. Stawki tych mandatów mają wzrosnąć. Dodatkowo, w momencie, kiedy Inspekcja Pracy stwierdzała, że umowa zlecenie zawarta w naszej firmie tak naprawdę powinna być umową o pracę, ma znamiona umowy o pracę, to tutaj Inspekcja Pracy miała przed sobą długą drogę, żeby doszło do zmiany tej umowy zlecenie na umowę o pracę. Zahaczało to o sąd pracy. Zmiany, nad którymi pracuje Sejm, wprowadzać mają to, że Inspekcja Pracy będzie mogła sama przekształcać umowy zlecenie w umowę o pracę, to znaczy podejmować taką decyzję, przedstawiać ją pracodawcy i on będzie musiał taką umowę zlecenie na umowę o pracę zmienić. Będzie mógł się odwołać od decyzji i wtedy sam skierować sprawę do sądu. Ale Inspekcja Pracy będzie miała takie przyzwolenie do podjęcia samodzielnie takiej decyzji. Ma to uchronić pracowników i postarać się, by nieuczciwe praktyki w firmach przestały być powielane. Podsumowując, dla kogo co mogą przynieść te zmiany? Dla pracowników Dłuższe urlopy, wyższe nagrody jubileuszowe, dodatki stażowe, odprawy i tym podobnym. Pracodawcy, wyższe koszty w dłuższej perspektywie, ale uproszczenia w rozliczeniach, wypłacie wynagrodzeń chorobowych. Państwo musi przygotować się na wyższe wydatki, głównie z tytułu przejęcia wypłaty zasiłków chorobowych i wliczania zleceń do stażu pracy. Pamiętajcie, to są na razie planowane zmiany, nic jeszcze nie weszło w życie. O wszelkich zmianach potwierdzonych będziemy informować na bieżąco. Obserwujcie nasz profil i subskrybujcie nasz kanał na YouTube.